Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie w czytaniu dla osób spod znaku raka na miesiąc luty. Jak zawsze czytania wrzucane są według liczby polubień, zatem wiecie, co robić, jeśli chcecie utrzymać tak wysoką pozycję w przyszłym miesiącu i pojawić się wcześniej na kanale. Robimy rozkład krzyża. Sprawdzimy tylko taką główną energię nadrzędną. Pamiętajcie jednak, że to czytanie nie musi, nie będzie rezonować ze wszystkimi. To są czytania bardzo ogólne. Bierzcie to, co rezonuje, resztę zostawcie. Okej, raki, zobaczmy. Możliwe energie. Ósemka kielichów wypadła, słuchajcie. Ósemka kielichów jest kartą rozstań bądź powrotów do domów rodzinnych, ale raczej rozstań i pożegnań. No bo żeby gdzieś wrócić, to trzeba się z czymś pożegnać, prawda? <laughs> Księżyc chciał się pokazać, wasza karta. Oj, tu się dzieje. Co jeszcze? Mag, przepięknie. Ale okej, czekajcie, czekajcie, bo jeszcze, jeszcze tutaj intencji nie powiedziałam. Kluczowa sprawa, miesiąc luty dla osób spod znaku raka, możliwe energie. Król kielichów, szóstka kielichów, cztery kielichy, sentymenty, same kielichy, ale pokazują się sentymenty za utraconą miłością, za dawnymi latami. Niezdrowe to jest. Czwórka kielichów mówi, żeby starać się dystansować jednak od tego, bo nie widzicie nowych szans i nowych możliwości. Kiedy żyjemy w przeszłości, to właściwie nie ma szans, prawda? Na jakieś nowości. Będziemy dopytywać, mam przygotowaną talię, na razie dam ją na bok i zaczynajmy. Główna sprawa miesiąca dla osób spod znaku raka, dziewiątka buław. Co jest waszym wyzwaniem? Ósemka buław. No właśnie, dziewiątka buław to jest stoję tu, chronię, trzymam się tego kurczowo, mimo że jest ciężko, a ósemka buław mówi przepchnij to, idź dalej, prawda? Co jest przyczyną tego, co tutaj się realizuje? Siódemka mieczy. Co odchodzi do przeszłości już? Pustelnik. Co w waszej głowie? O czym myślicie? Cesarz. Co nadchodzi do was w miesiącu lutym? Słońce, przepiękna energia. Wasze nastawienie? Paź mieczy. Co jest w otoczeniu? Paź buław. Czego nie dostrzegacie, co powinniście wiedzieć? Król mieczy. Wasze nadzieje czy obawy? Dziesiątka mieczy. Rezultat? dziesięć denarów.
Bardzo dużo kart zakończeń macie i mak w tle, <laughs> widzicie, pojawił się. Słuchajcie, będzie proste to czytanie, bo poczekajcie, tylko sobie ustawię ten statyw, bo on mi troszkę świruje już tutaj widzę. Ale okej, będzie całkiem proste to czytanie, bo wydaje mi się, że jest zupełnie jasne. Ale oczywiście będziemy o wszystko dopytywać. Widać, że kurczowo się czegoś trzymacie z dziewiątką buław. To jest nieumiejętność odpuszczania, bo tu jest chęć doprowadzenia spraw do końca, odwaga. I pierwsze, co przyszło mi do głowy, kiedy wyłożyłam wszystkie karty, to że czasem kurczowe trzymanie się czegoś boli bardziej niż puszczenie tego i już odpuszczenie, prawda? I tutaj to jest mocno widoczne. Siódemka mieczy u podstawy główną przyczyną. Uważam, że ktoś was zawiódł. Po prostu. Czy to był partner, czy to jest przyjaciel, czy to jest sytuacja w pracy. Siódemka mieczy to jest poczucie braku zaufania. I to też, jeżeli nie chodzi o to, że ktoś was zawiódł, oszukał i tak dalej, to jest może wasz brak zaufania do życia i do tego, co może nadejść. Więc ja zobaczę, bo to jest główną przyczyną tego, co się tutaj dzieje. Królowa Kielichów, wasza karta. No może być tak, że ktoś was zawiódł, komu ufaliście, ale może być też tak, że wy nie macie absolutnie zaufania do tego, co się dzieje i o ile nie jesteście w kontroli nad wszystkim, to niczemu nie ufacie, nie ufacie temu, że wszechświat może być po waszej stronie. I dlaczego o tym mówię? Może od razu do tego przejdę, bo macie cesarza w głowie i macie księżniczkę mieczy. Te, cesarz jest control freakiem, a księżniczka mieczy, zobaczcie, aż zakłada okulary, żeby się przyjrzeć szczegółom. Więc ja mam wrażenie, że cały problem dotyczy tego, że wy nie ufacie życiu. <laughs> A tu są możliwości, słońce przed wami, wszechświat was wspiera i tu jest poczucie, kiedy ja nie kontroluję, to nie ma szansy zadziałać. Zobaczę na tę księżniczkę mieczy. Rydwan, wasza karta ponownie. Tak, ja muszę trzymać za lejce. Tylko ja wiem, w którą stronę wszystko może zmierzać. Ja muszę wszystko kontrolować, nie mogę odpoczywać. Dlatego dziewiątka buław, najprawdopodobniej jesteście w napięciu. Król denarów. No może to dotyczyć relacji z inną osobą. Jak najbardziej może tak być, że ktoś miał być stabilny, stały, a okazuje się, że nie patrzył na was w sposób zobowiązujący. I stąd te problemy z zaufaniem. Oczywiście biorę to pod uwagę. Natomiast król denarów to jest byk, czyli kolejny control freak, który musi wszystko krok po kroku dopinać na ostatni guzik, doprowadzić sprawy do końca, panować nad sukcesem. Cesarz i król denarów to bardzo często gdzieś tam partner życiowy, mąż albo szef. W waszej głowie cesarz, kapłan. No słuchajcie, kapłan i cesarz rządzą tak naprawdę, więc wy... Ja nie sądzę, że chodzi o wpływ jakiejś osoby. Ja czuję, że wy tak bardzo macie potrzebę kontrolowania wszystkiego, rządzenia, yy, gdzieś tam trzymania wszystkiego w ryzach, yy, pilnowania każdego szczegółu, że tu nie ma absolutnie luzu. Absolutnie. Co odchodzi do przeszłości? Karta pustelnika.
Szóstka mieczy. Te karty razem mówią o takim oddaleniu, o odsunięciu się, o pójściu w swoim kierunku, o przebywaniu w samotności. Ja mam wrażenie, że wy powracacie, chcecie sprawy doprowadzać do końca, kontrolujecie wszystko i wszystkich, nie ufacie nikomu. A, no i co? W tle macie pazia buław w otoczeniu, ósemka kielichów i może z tego to wynikać rzeczywiście. No ja nie lubię, jak mi się tu robią czytania miłosne, bo te czytania partnerskie mamy na osobnym kanale. Natomiast może być tak, że wy bardzo poważnie podeszliście do rzeczy, na przykład w relacji z pracą, z szefem, z partnerem, ale ta osoba, ta sytuacja już niekoniecznie. Bo karta pazia buław mówi, ja się nie zobowiązuję, ja próbuję sobie różne opcje, a ósemka kielichów to jest ta karta pożegnań. Czyli jak mi się nie podoba, to idę dalej, słomiany zapał. Was cechuje coś innego. Wy jesteście w kartach wytrwałości. Naprawdę cesarz i kapłan to jest małżeństwo, które jest jakby najwyższą wartością dla nas. To jest to, wy chcecie kompromisu, wy patrzycie, szukacie możliwości. Um, no ale coś się dystansuje w otoczeniu, coś nie ma tak poważnego, czy ktoś, tak? Podejścia do sprawy jak wy. Ósemka buław jako wyzwanie, król mieczy. To jest to, czego nie dostrzegacie, król mieczy. To jest rozmowa wyjaśniająca, która pozwala nam iść dalej. To są sprawy urzędowe. To jest nie stoję w miejscu, idę dalej. Co trzeba, ogarniam, rozmawiam, wyjaśniam i idę dalej, żeby nie stać w miejscu. I to faktycznie jest waszym wyzwaniem. Mówić, rozmawiać, bo paź mieczy obserwuje, kontroluje, ale rzadko, no właśnie, rzadko jest tutaj dialog. Tak? Czyli ja obserwuję cię, kontroluję, ale w mojej głowie to przetwarzam. Król mieczy to otwarta rozmowa wyjaśniająca, szczególnie w sprawach urzędowych, tak? To już jest takie, podpisujemy umowę na zasadzie. No i cóż. No dobra, czyli wy możecie się czuć zawiedzeni przez tę osobę, przez tę sytuację, która tutaj nie jest tak zobowiązana i oddana jak wy w tej sprawie. Ale nadchodzi karta Słońca, a karta Słońca mówi trochę więcej pozytywnego nastawienia by się tutaj przydało, ale to jest też karta, która mówi wyjaśnia się. Król Buław, dwie karty lwa, więc tutaj osoba spod znaku lwa po prostu w dalszej części miesiąca może mieć na was mocny wpływ, ale karta Słońca jest kartą zaufania. Karta Króla Buław to jest, no właśnie, ja biorę sprawę w swoje ręce i działam tak, jak mi się podoba. Więc obie te karty mówią dąż do wyjaśnień. Dąż do wyjaśnień, układaj sobie życie tak, jak tobie odpowiada wszystko. Wprowadzaj zmiany otwarcie, w sposób jasny, tak? A nie, że ja kontroluję i zastanawiam się, jak do tego podejść, do tego tematu. Nie, tu jest potrzebna jawna rozmowa i wprost określenie swoich zasad i tak dalej. Na przykład może to być taka zwykła sytuacja, że idę na rozmowę o pracę Bo ja muszę tutaj o różnych sytuacjach powiedzieć, żebyście mieli odniesienie, bo to mogą być poważne sytuacje jak nie ufam mężowi i tak dalej, więc muszę go skonfrontować, a zamiast tam czytać mu wiadomości. Ale to mogą być takie sytuacje, idę na rozmowę o pracę. I tutaj wiadomo, że jestem tylko jednym z wielu kandydatów. I to nie jest na razie nic obowiązującego. I ja tutaj pokażę, tak poprzyglądam się. To tak, tak ma nie być. Od razu macie mówić o swoich wymaganiach, od razu konfrontować, od razu pokazać, że chcecie. Rozumiecie, o co chodzi, a nie, że ja tylko tak no, zaprezentuję, co mam i będę obserwować, czy zadzwonicie, czy nie. Sprawy wziąć w swoje ręce. I wtedy będzie dobry wynik, ale nie na zasadzie, że kontroluję wszystko i, i prawda, jestem freakiem na tym poziomie, tylko działam, po prostu działam, żeby już nie czuć, że muszę wszystkiego kurczowo się trzymać. Czego nie dostrzegacie, a co powinniście wiedzieć, król mieczy. To jest ten król mieczy, czyli rozmowa urzędowa, wyjaśniająca, sprawa ma być jasna, wieża. Decyzja została już podjęta, albo zostanie podjęta, tak? Bo ten król mieczy, że tak powiem, przyjdzie z jakąś konkretną informacją. To nie będzie do końca po waszej myśli, mam takie wrażenie, jeżeli nie zareagujecie wcześniej. Czyli na przykład składam sobie aplikację do pracy i czekam, aż ktoś się odezwie. Nie. Bo wtedy nie będziecie wzięci pod uwagę. Macie zadzwonić wcześniej i pokazać, dlaczego warto was wziąć, jeżeli wam zależy, bo inaczej ta decyzja zostanie podjęta zaściankowo, czy to jest decyzja urzędowa i tak dalej, bez waszej wiedzy i wy się dowiecie tylko o wyniku, który nie będzie dla was komfortowy. No dobra, to idziemy dalej i wasza nadzieja, obawy, dziesiątka mieczy. Dziesiątka mieczy, no to jest to, no nic nie wyjdzie, tak? Albo rozłam, albo nie udało się. No, ja się nie dogadam, nie ufam, nie rozumiem, nie widzę szansy i tak dalej. No i co zamiast tego zrobić? Co jest wyzwaniem? Odezwać się, zaproponować coś, wyjaśnić, przejąć rzeczywiście kontrolę, a nie tylko kontrolować sytuację i zaproponować coś, zanim ktoś skreśli was. Bo tak jak mówię, ta osoba, powiedzmy, no tutaj bardzo łatwo to z tą pracą wyjaśnić, że myśmy się tak przygotowali, skończyliśmy studia na przykład, później robiliśmy jakiś projekt i idziemy do pracy, na której nam zależy, żeby dostać tę ofertę. No i wiadomo, że oni, nas, oni nie widzą tego wszystkiego, co robiliśmy, żeby dostać tę pracę. Więc traktują nas tak, no dobra, aplikujesz, ale aplikuje też milion innych osób. Nie będzie tutaj uwagi, dopóki sami o nią nie zawalczycie w ten sposób. I w rezultacie jest dziesiątka denarów. I zaraz zobaczę, co obok tego stoi, bo to może być karta, która mówi, no po prostu wszystko się pięknie układa i mam to, mam to, na czym mi zależało, jest ten efekt. Ale to jest też karta, która może mówić o pożegnaniach. Pożegnaniach pozytywnych, ale zobaczmy. Król kielichów. Nie, nie sądzę, że pożegnania. Jeżeli wykorzystacie moje wskazówki i rady, to karty pokazują Was w pozycji szczęśliwej i spełnionej. Z poczuciem ufamy sobie, jest dobrze, mam świetną pozycję, mam wsparcie, jest cudownie. Mam to, czego potrzebuję, żeby być osobą spełnioną. Zatem koniec końców czytanie jest bardzo yy, pozytywne. Macie tutaj rycerza denarów i maga. Jeżeli chcesz, żeby w Twoim życiu zaszły jakieś zmiany, No, o coś się tu staracie. To musisz przejąć kontrolę. Nie na zasadzie, że kontroluję wszystko, a później czekam, aż ktoś mnie oceni, tak? Aż ktoś podejmie decyzję, tylko ja po prostu wpływam na tę decyzję. Mak, czaruję. Dobra, słuchajcie, mówię Wam, jakie znaki macie. Na wyzwaniu i czego nie dostrzegacie, macie bliźnięta wodnik. W obawach bliźnięta. W ogóle bliźniąt macie dużo i wodnika, bo tutaj w Waszym nastawieniu też jest. Jest rak dwukrotnie, mamy lwa dwukrotnie, mamy barana w głowie i byka w głowie. A w rezultacie macie skorpiona i macie jeszcze barana w otoczeniu. Dobra, myślę, że mogę wyjąć dla Was ogólną wskazówkę na miesiąc luty. Ogólna wskazówka Królowa Denarów. Znaj swoją wartość, zabiegaj o to, co jest dla Ciebie ważne i istotne. Bądź dumny i pewny siebie, jak ta królowa, zobaczcie, która wie, po co tu przyszła i wie, co chce osiągnąć. Bądźcie praktyczni, działajcie. Królowa Denarów nie czeka, ona po prostu bierze, co ma i coś z tego tworzy. Zatem taka jest tutaj rada. Wyjmę Wam jeszcze jedną kartę. Piątka mieczy. No właśnie, nie, nie czekajcie, aż ktoś podejmie decyzję, bo tutaj problem może być w komunikacji, nie zrozumieliśmy się. Piątka mieczy mówi o tym, że coś nie zostało przegadane tak w sposób bardzo jasny, co jest waszym wyzwaniem, czego oczekuję i tak dalej. Nie zrozumieliśmy się i na tym się coś rozwaliło. Więc tutaj jasna komunikacja, wymagania, po co tutaj jestem, co chcę osiągnąć i tak dalej. Będzie dobrze. Zwyciężycie. <laughs> Wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie.